Teraz. Okazuje się, że wąskie spodnie i czynsy są niebezpieczne dla naszego kruchego, kobiecego zdrowia. Jak się wyjaśniło, nawet codzienna odzież jest w stanie zmienić zdrową kobietę w stałą pacjentkę lekarza ginekologii. Ta nowina po prostu ścina z nóg. Okazuje się, że spodnie nie tylko zewnętrznie, ale i wewnątrz dokonują zmian kobiety w mężczyznę. U tych pań, które odrzucają suknie, tłumiona jest produkcja żeńskich hormonów, a dominować zaczyna testosteron. Kiedy kobieta zaczyna nosić spodnie, to zamiast z męskiego hormonu z testosteronu syntetyzować żeńskie, to testosteron z jajników zaczyna trafiać do krwi. A wszystko dlatego, że spodnie podrażniają ten sam rejon krocza oraz wewnętrzne. Części bioder, które zazwyczaj nie należy niczym drażnić. Spójrzcie dookoła, przyjrzyjcie się swoim siostrom i koleżankom. U wielu dziewcząt tłuszcz odkłada się na sposób męski, nie na biodrach, ale w talii. Dziś często można spotkać dziewczynę w dżinsach z wąskimi biodrami i szerokimi bokami, a według wszelkich reguł fizjologia sugeruje dla kobiety zupełnie inny typ figury: wąska talia i pełne biodra. Im więcej testosteronu we krwi, tym mniej, mniej testosteronu to dla to tworzenia dla żeńskich hormonów żeńskich płciowych. płciowych, czyli że z czasem żeńskie hormony płciowe przestają się wytwarzać. Bardzo często zaburza się cykl menstruacyjny, co druga lub trzecia dziewczyna miewa zaburzony cykl menstruacyjny. Ponadto testosteron jest dla kobiety prawdziwym narkotykiem i nie jest to przesada. Pod wpływem ciągłego pocierania, jakie powodują spodnie, testosteron jest wytwarzany ciągle, lecz jeśli już zrezygnujecie z noszenia spodni przejdziecie do bardziej kobiety. Wiecych strojów, To potrzebne będzie sporo czasu dla przywrócenia właściwych kobiecych funkcji. Noszenie spodni przez przyszłe mamy prowadzi do wzrostu ilości homoseksualizmu. Ta patologia nie ma swoich źródeł w dziedziczności i nie jest przekazywana dziedzicznie przez mamę dzieciom, lecz jest wrodzona. Uwarunkował ją wysoki poziom testosteronu podczas ciąży mamy. A to ma wpływ na budowę organów płciowych, zarówno w jak i u dziewczyn. Tak, Nawet tak, zimą nie zimą, warto rezygnować ze spódnic. Boli Pani nosić dżinsy czy spódnice? Sukienki. Dżinsy, a dlaczego? Bo są wygodniejsze. Spodnie, a dlaczego? Bo wygodniejsze i cieplejsze. To, że zimą w spodniach jest cieplej, to wyłącznie nasze bacskie wymówki. Zadziwiający jest fakt, że nie marzniecie, będąc na mrozie w spódnicy. W tym wypadku można porównać spódnicę do rękawic z jednymi palcami, a spodnie do rękawiczek z pięcioma. Testosteron jako hormon agresji jest uwalniany u mężczyzn przed bitwą, przed walką i obniża po prostu wrażliwość. I jeśli dziewczyna zamarza w spodniach, to zwyczajnie tego nie czuje, a jeśli zaczyna marznąć w spódnicy, to poczuje to bardzo szybko. Dlatego też wychłodzenie w spodniach bywa częstsze, a nie jest zauważalne.